Czy mężczyzna Cię kocha? Zobaczymy, w jakich Ty jesteś dzisiaj energiach. Ty jesteś w energiach gdzieś czekasz na jakąś finansową stabilność albo idziesz w ten kierunek. Może do też, żeby czekasz na to, żeby jakoś spełniło się twoje marzenia. A twoje marzenia, tak jak ja widzę, żeby czuć się komfortowo może tak w życiu, że tutaj twoje marzenia idzie tak, um, mhm, transformacja, transformacja, przechodzisz swoją transformację w nowe. Ja powiem, u ciebie tutaj idzie nowe. <laughs> O, ty bardzo dużo pracujesz i e, powiem tobie, jest bardzo trudno w tym wszystkim jakoś tak powiązane może z finansami. Czekasz na to, żeby od finansy ty odczuwasz to, że od finansy mogą dać tobie taką finansową niezależność, gdzie ty będziesz spełniać swoje marzenia. E, idzie tak, że możesz przechodzić swoją transformację, e, możesz być zamknięta na swój rozwój taki duchowy. Blokujesz siebie w planie tego, że możesz ograniczać siebie w tym, żeby mm, może jesteś wierząca, tak, ale e, nie otwierasz się całkowicie Bogu. Tak jakby nie ufasz, że w twoim życiu coś się nie dzieje, tak ma być po prostu, a ty e, nie możesz szczerze uwierzyć w to, w planie tego, iż zaufać Bogu, że, że tak ma być. I to, się, co się dzieje w twoim życiu, ono wszystko powoli e, będzie, mm, tak jakby musisz zaakceptować i przyjąć to wszystko, tak? E, no tutaj myślisz o dużych pieniądzach, albo ty po prostu wiesz i czekasz na nich, że gdzieś tobie mają przyjść te duże pieniądze, ale w ten czas ty tak jakby chcesz stworzyć coś nowego. To może być biznes, może być nowa praca, może być coś nowego w twoim życiu, gdzie ty naprawdę dużo pracujesz, ale czemuś ty jesteś bardzo zmęczona już tym wszystkim, tą pracą, tak? Albo po prostu chcesz coś zmienić i dlatego, że bo jesteś zmęczona już tą pracą. Ty możesz nikomu nie mówić jakoś tak, to, że u ciebie czasami możesz mieć takie, że chce się gdzieś pojechać daleko.
Tak. Wyjechać, odpocząć, zrelaksować. Od jakoś u ciebie tak idzie, nie? Że w takich energiach jesteś. Że możesz być zmęczona, raz, że przechodzisz transformację, ale transformacja związana z tym, żeby zaufać Bogu i przyjąć to, że coś się dzieje, tak ma być i będzie tylko na lepiej. Że idziesz do spełnienia jakichś swoich takich marzeń, jakichś celów, nie wiem, tam kto, no to ja nie widzę, żeby szukanie mężczyzny tak naprawdę. Jakoś więcej realizacja siebie, rozwój siebie, nie? Więcej finansowo, ale coś jak ty w nowe idziesz, dużo pracujesz i powiem, że zmęczona jesteś już tym wszystkim, jakoś tak pokazane mi, tak? Dobrze, teraz zobaczymy, czy mężczyzna Cię kocha, tak? Aż za dużo <laughs> powiedziałam o ciebie, tak? No ale każdy zrozumie, że to e, o nim, tak? O ciebie, tak? Dobrze, czy mężczyzna Cię kocha? Pomyśl o mężczyźnie i zobaczymy, czy mężczyzna Cię kocha. Tutaj idą zmiany. Może być tak, że nie, nie miałaś kontaktu z tym mężczyzną, albo nie masz do tego czasu. Idą zmiany i mm, idzie taka droga do spotkania, ale czemuś droga taka, że to albo daleka droga za granicę, albo daleka droga gdzieś w inne miasto e, może być i tam będzie takie spotkania. Jakoś jesteś rozczarowana mężczyznami. Oj, ty coś... Ja powiem tak. Mężczyzna, on ma uczucia. Ty e, jesteś, powiem tak, zraniona jesteś i albo mężczyzna to widzi w tobie to, że ty jesteś zraniona i ty za dużo myślisz, boi się może też um, być sobą, może tak powiedzieć, chociaż to samo po sobie, albo odwrotnie, ty po prostu boisz się też stabilnego związku, może tak pokazać. I więcej pokazuje się, że ty chcesz jakiejś wolności, taki, że być sobą, takiej niezależnej kobiety, która wie, czego chce. I mężczyzna pokazuje, że ty jesteś kobietą bardzo przyciągającą, tak? Ale czemuś jesteś tak jakby rozczarowana, to jest wszystko sytuacja, która u ciebie w życiu.
Ja może, bo ty, powiem, u ciebie taka pustka w sercu. Z jednej strony ty możesz pokazywać, że wszystko okej, tak? Jesteś energią takiej kobiety, która bardzo przyciągająca, która mm, sobie żyje po swojemu, możesz ładnie ubierać się, ładne fryzury, włosy mieć, tak? Zadbana i finansowo ty też jesteś niezależna, tak jakby, że tobie wystarczająco wszystkiego, tak? Ale mm, on czemuś, ja może jak to e, taka pustka u ciebie w sercu, po prostu pustka. Dobrze. Czy mężczyzna cię kocha? Mężczyzna idzie z uczuciami, ale, ale, <laughs> ale między wami od wygląda tak, każdy żyje tak jakby sam po sobie. Każdy nie mówi o swoich uczuciach, ja nie widzę to uczuć, każdy w chłodnych energiach, każdy pokazuje swój charakter. A ty całkiem tak jakby odwrócona, on od ciebie, ty od niego. Ja mówię, że, że um, jakoś tak wygląda, możesz być zazdrosna, albo po prostu pokazujesz, że z tym mężczyzną jakieś inne problemy. Też tak może być. Mhm. Ja powiem, bo tutaj tak jakby między wami koniec i dlatego tak jest. I dlatego każdy żyje swoim życiem. E, powiem tak, tutaj pójdą zmiany, ale pójdą zmiany kiedy? Kiedy pójdą zmiany? Bardzo mocno tęsknota idzie u tego mężczyzny. No tutaj idą zmiany. On bardzo chce z tobą porozmawiać. Tak jakby tęsknia za rozmowami, za kontaktem z tobą, bo tutaj e, mężczyzna, z którym e, już e, nic się nie dzieje. Tak jakby on żyje swoim życiem, ty jesteś swoim, tak jakby żyjesz swoim życiem. I to wygląda taka sytuacja, że każdy odwrócony. Ja nie widzę tutaj, tutaj więcej przyciągania może um, przyciągania takie emocjonalnie i fizycznie, tak? Że odciągnia do człowieka, ale więcej fizycznie, tak? Żeby zobaczyć, przytulić się, pocałować się i od takie coś, tak? Żeby taka miłość, miłość, mm-mm. Może być, że e, tęsknota za rozmowami, e, za e, tym, e, że mężczyzna czuł się przy tobie taki stabilny, taki jakby mężczyzna, który od on taki przystojny bardzo, przyciągający, on przy tobie taki czuł się, albo ty mu mówiłaś coś, albo e, gdzieś tak e, Mm, były sytuacje, gdzie ty jemu coś o nim powiedziałaś, to jakoś tak. Ale co ciekawe, że on oczekuje, że odezwie się ty do niego. Nie on pierwszy, tak? A ty do niego. On mówi, że ona zatęskni i odezwie się do mnie. A tu nie tak to było. Mm-mm. Ty widzę, że... Mm-mm. Czy mężczyzna odezwie się pierwszy? No jest rozmowa, czeka na razie na nią, nie? Tak jakby nie może zdecydować się, no jak ja mogę do niej napisać. Ja powiem tak, tutaj mężczyzna jakoś pokazuje, że od, jeśli on będzie sam, to wtedy on może do ciebie pisać. Sam w planie tego, że od, y, poczuje się takim młodym, takim, e, można powiedzieć, od w tej energii będzie mężczyzna, który będzie chciał um, coś, może tak, robić, e, odzywać się, ale wtedy, kiedy poczuje taką potrzebę w planie tego, że taka tęsknota za tobą, tak, ale więcej ja mówię, że on chce jakby spotkać się. I to takie spotkania, romantyczna randka, od takie coś. No to on odezwie się, ale wygląda tak, jeśli on tak mówi, jeśli ona nie odezwie się w tym miesiącu, no to ja odezwę się w następnym miesiącu. Oto on jakoś tak to pokazuje. I wtedy ja z nią porozmawiam. Będę czekała, że w tym miesiącu jednak, że ty możesz odezwać się. Jeśli nie, no to ona odezwie się, ale e, aż w następnym miesiącu, nie wcześniej. Jednak, no ja mówię, że tutaj czy on kocha, ja nie widzę takich uczuć, e, takich szczerych, tak? Tutaj więcej przyciągania fizyczne, tak? Chce się przytulić, się pocałować, spotkać, e, przytulić, nie? Od, od, od tak. Od mężczyzna tak więcej, tak? Idzie, powiem tak, po lekkości, to nie idzie mężczyzna dla stabilnego związku. Mężczyzna idzie dlatego, żeby, mm, można powiedzieć tak, na razie on nie widzi takiego, żeby być z tobą w poważnym związku i coś budować, nie? Taki na poważnie. Tu mężczyzna e, idzie tak, żeby na razie spotkać się, przytulić się, pocałować się, a tam, a tam zobaczymy. Od mężczyzna na taki idzie, można tak, na razie.